Spójrz, masz nowe trofeum. Wspaniale! Wszystkie pieski, mamy nową misję. Pomóż Jake'owi w kanionie. Użyj lewego drążka, by przeglądać misję i naciśnij przycisk krzyżyk, by zaakceptować swój wybór. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Psi Patrolu, dostałem wiadomość od Jake'a. Podczas wędrówki przez kanion upadł i doznał urazu. Chase użyje swojego superwęchu, aby znaleźć Jake'a. Marshall użyje przenośnego zestawu ratunkowego, by zbadać i opatrzyć Jake'a. Rubble i jego koparka dopilnują, że nic nie stanie nam na drodze. Rocky może pomóc Marshallowi dotrzeć do Jake'a z pomocą swojej ciężarówki. Psi Patrol rusza do akcji! Uratujmy Jake'a! Chase. Medyk Marshall. Rubble. Rocky. Chase. Jake przewrócił się w kanionie i doznał urazu. Chase musi złapać jego trop, by Marshall wiedział, dokąd iść z zestawem ratunkowym. Ruszamy, psi patrolu! Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy.
Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie... Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Wspaniale! Perfekcyjnie! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobrze, zaczynamy! Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Znaleziono złoty odcisk łapy. Udało ci się! Jake jest ranny. Pomóż Chase'owi znaleźć Jake'a, żeby Marshall mógł go opatrzyć. Wybierz psią umiejętność. Wspaniale! Tak jest! Zebrano kolejne psie przekąski. Te kamienie blokują nam przejście. Zawołaj Rubble'a, aby pomógł je przesunąć. Której psiej umiejętności powinieneś użyć?
Dobrze, teraz możemy kontynuować. Znajdź i zbierz wszystkie psie... Chase złapał trop Jake'a. Teraz Marshall musi iść tą drogą, by do niego dotrzeć i sprawdzić, co mu jest przy pomocy zestawu ratunkowego. Medyk Marshall. Idźmy dalej. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Dobra robota! Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Nie przeskoczymy tego! Rocky musi przedłużyć most z pomocą tych materiałów. Wybierz psią umiejętność. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Pomóżmy Marshallowi dotrzeć do Jake'a i użyć przenośnego zestawu ratunkowego. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy.
Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Znaleziono złoty odcisk łapy. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Zebrano wszystkie psie przekąski. Spójrz, tam jest Jake. Pomóżmy Marshallowi użyć zestawu ratunkowego, by go opatrzyć. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Wspaniale! Kiedy znajdziesz uraz, naciśnij przycisk krzyżyk. Wspaniale! Dobra robota! Znaleźliśmy i opatrzyliśmy Jake'a. Stoi już o własnych siłach i się uśmiecha. Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt.